Dobry wieczór Państwu. Zanim dziś dokończę omawianie teorii hochsztaplera geopolitycznego Petera Cechana, hochsztaplera oczywiście według mnie, chciałem kilka słów poświęcić wydarzeniom w Rosji. Otóż przeszła przez Rosję fala demonstracji. One w obronie Aleksieja Nawalnego, one nie były duże, ale według modelu białoruskiego objęły cały kraj, wiele miast i to jest istotne. Ta fala demonstracji spowodowała od razu spekulacje na temat możliwego odejścia Putina. Ukazał się taki raport wywiadu ukraińskiego, ale jak mówię, są to spekulacje. Rzekomo Putin ma być chory i przygotowywać swoje odejście. Czy jest to prawda? Wątpię. Tacy dyktatorzy, nawet jak są chorzy, to nie odchodzą. To po pierwsze. Po drugie, spekulacje mogą być wynikiem albo rozgrywek na Kremlu i ktoś puszcza takie fejki, albo po prostu działań wywiadu, w tym wypadku ukraińskiego, i teraz jedni po drugich powtarzają to bez podania jakichkolwiek faktów. Faktów żadnych nie znamy. To są, jak mówię, wyłącznie domysły. No, jeżeli byłyby w jakiejś mierze prawdziwe, to można byłoby wtedy sądzić, że demonstracje są wynikiem walk frakcyjnych, które oczywiście odejście Putina musiałoby wywołać. Jaka jest rola Nawalnego? Myślę, że Nawalny jest takim narzędziem rozmaitych grup w elicie władzy rosyjskiej. To po prostu, jeżeli jakaś frakcja chce zaszkodzić drugiej, no to puszcza Nawalnemu materiały na tę drugą frakcję i Nawalny je publikuje. I w ten sposób Nawalny jest narzędziem tych rozgrywek. I to całkiem świadomie, bo ma taką skrzynkę mailową, gdzie zbiera wszystkie materiały, potem je weryfikuje i te, które okażą się prawdziwe, upublicznia. Także możliwe, że to nie jest tak, że Nawalny jest, jakby powiedzieć, Azefem, jak to było w czasach carskich, tylko po prostu jest takim instrumentem walk frakcyjnych w elicie władzy rosyjskiej i tak naprawdę no, jest przydatny każdej grupie, bo jeżeli trzeba kogoś podgryźć, no to można to zrobić rękami Nawalnego. Ciekawe jest, na kogo materiały publikuje, na kogo nie publikuje. No więc dotychczas nie publikował materiałów na Rotenberga, najbliższego współpracownika Putina, ale jeżeli chodzi o innych oligarchów, no to oczywiście materiały publikował, czyli jest to taka tuba, należy go traktować jak tubę walk frakcyjnych w Rosji i to tubę niesamodzielną.
Jaką rolę odegra w przyszłości, to my w tej chwili jeszcze tego nie wiemy. W każdym bądź razie uważam, że spekulacje na temat odejścia Putina są jak na razie przedwczesne. A teraz, proszę Państwa, chciałem kontynuować omawianie teorii Petera Zeichana. Przypominam, że on widział tylko dwa czynniki, które są ważne w geopolityce, to znaczy inaczej, struktura i liczba ludności, czyli tak zwana podstawa demograficzna, zastępowalność pokoleń i udział w globalizacji. Im kto ma większy udział w globalizacji, tym jest bardziej narażony na brak porządku światowego, tak to nazwijmy. Pierwsze pytanie, kto wyjdzie z tej epoki chaosu, która teraz będzie trwała około 60 lat? No to prawie jak w Biblii, prawda? Kto wyjdzie zwycięsko? Otóż on uważa, że nikt nie zastąpi Stanów Zjednoczonych, dlatego będzie to okres jednego, dwóch pokoleń chaosu, a potem Stany Zjednoczone oczywiście wrócą i przywrócą porządek. No ale dlaczego nikt nie zajmie ich miejsca? Bo nikt nie ma tak dobrej podstawy demograficznej jak Stany Zjednoczone. Tutaj proszę spojrzeć na wykres. To jest taka piramida, struktura wieku w Stanach w roku 2030. A dla porównania teraz struktura wieku w Chinach. Proszę zobaczyć. Widać wyraźnie, jak mało jest ludności młodej, a jak dużo tej, która wchodzi w wiek już emerytalny niedługo. Zresztą o tym problemie mówiłem w audycji poświęconej Chinom. Także nikt nie zastąpi Stanów Zjednoczonych, natomiast będzie kilka państw, które wyjdą zwycięsko. No i to jest dość zabawne, ponieważ zwycięsko mają wyjść cztery państwa. Japonia, mimo że Japonia ma bardzo złą podstawę demograficzną, no ale Japończycy mają zastąpić brak ludzi robotami. Dlaczego inni nie będą mogli zastąpić ludzi robotami, to tego już nie tłumaczę. Nie wspomina w ogóle o Indiach, mimo że Indie mają doskonałą podstawę demograficzną, ale Indie i Afryka, jak już mówiłem, dla niego nie istnieją. Następnie Turcja ma być tą nową potęgą, w co ja mocno wątpię, bo uważam, że Erdoğan doprowadzi Turcję do upadku. Trzecie państwo to Francja. No i tu się mocno uśmiałem. Dlaczego Francja ma być tym mocarstwem przyszłości? Nie będzie panowała nad światem tak jak Ameryka, ale wyjdzie z chaosu dobrze. Bo ma dobrą podstawę demograficzną. A na czym to polega? No na tym, że się mnożą muzułmanie, proszę Państwa, więc <laughs> opieranie swojej prognozy dotyczącej Francji na tym, że We Francji jest przyrost naturalny, bez analizy tego przyrostu, że to nie Francuzi się mnożą, tylko muzułmanie, no jest naprawdę dość zabawne, mówiąc, że już nieprofesjonalne. A oczywiście są muzułmanie, którzy zajmują wysokie stanowiska w hierarchii i w elicie, ale tutaj chodzi o grupę społeczną, tak? Jest to grupa najmniej wykwalifikowanej siły roboczej, grupa o dużym marginesie kryminogenności i tak dalej. I Francja, która <laughs> wychodzi zwycięsko, bo ma dużo muzułmanów, to jest dość zabawne. No a poza tym Francja według Cajhana nie jest tak zglobalizowana, czyli nie uczestniczy tak w tym handlu, który ma się załamać z powodu wycofania Ameryki. W odróżnieniu od Polski, która oczywiście uczestniczy, dlatego się załamie razem z Niemcami. No i czwartym państwem tu się nie może zdecydować, bo raz mówi o Brazylii, która ma doskonałą podstawę demograficzną, a w końcu uważa, że będzie to Argentyna, bo Argentyna ma rzekę Rio de la Plata, która powoduje, że jest świetna komunikacja, tania, można przewozić produkty po całym kraju i ma dobre rolnictwo. No i to ma spowodować, że Argentyna będzie tych zwycięskim krajem, jeszcze opanuje południowe stany brazylijskie. No ale nie dość tych zabaw. Jakie są dalsze przewidywania? No dlaczego Chiny upadną? Ja też uważam, że Chiny upadną i tutaj radzę jednak opierać się na Gordonie Changu, który sądzi, że Chiny będą miały ogromne problemy, ponieważ ich system zarządzania, czyli partia komunistyczna, jest niezdolna do wprowadzenia reform, które by Chiny uratowały. Tak? Bo pamiętajmy o tych trzech reformach Xi Jinpinga, czyli zwiększeniu siły nabywczej ludności, żeby żyć nie z eksportu, tylko z rynku wewnętrznego, przerzucenia przemysłu do Chin środkowych i przejście od prostych produktów do produktów zaawansowanych jak 5G. Oczywiście o tym Cajhan nie wspomina. Chiny mają upaść dlatego, że 41 milionów mężczyzn w wieku do 40 lat nie znajdzie żony. No rzeczywiście jest to problem, sam o tym mówiłem, ale to jest bardzo poważny czynnik, ale to nie jest czynnik, który o wszystkim rozstrzyga, jak sądzi Cajhan. Dalej Gordon wskazuje, Gordon Chang, że Chiny tak naprawdę są bankrutem, ponieważ ten system państwowej własności jest niewydolny, oparty o cztery banki państwowe, które są deficytowe i wszystko się utrzymuje tylko dlatego, że państwo wszystko kontroluje, ale zadłużenie musi w pewnym momencie, ta bańka zadłużeniowa musi pęknąć. No i to jest, ale to są jego przewidywania dotyczące Chin. Dlaczego jeszcze Chiny upadną? No, dlatego, że właśnie Ameryka nie będzie pilnowała porządku na oceanach. Dotychczas obawiano się, że w Chinach, że Ameryka zablokuje cieśninę Malakka i stąd jedwabny szlak, prawda? A teraz okazuje się, że Cajhan wynalazł cudowny środek na Zniszczenie Chin. Otóż, żeby Chiny zniszczyć, wystarczy, że Ameryka, według Cajhana oczywiście, wycofa się z mórz i oceanów. No i wtedy zapanuje na morzach i oceanach chaos i Chiny, które są zależne od eksportu i importu, upadną. Tutaj proszę, mapka jest, gdzie widać, z ilu to kierunków Chiny otrzymują towary i je wysyłają. Także Chiny nie są pod tym względem samowystarczalne, bo w każdym produkcie jest dużo tych rzeczy zewnętrznych, jak Ameryka. Ameryka nie upadnie, bo będzie samowystarczalna. No więc to jest dość zabawne, że radzi się Ameryce wycofać jako, jakby to powiedzieć, metodę na walkę z Chinami. Dlaczego nie miałyby Chiny wybudować własnej floty, albo dlaczego silniejsze państwo nie miałyby pilnować swojego handlu, to już tego poprzez swoją, znaczy za pośrednictwem swojej floty, to już tego Cajhan nie tłumaczy. Cajhan przewiduje w przyszłości trzy wojny. Zacznijmy od tych, które nas dotyczy. No więc z jednej strony, z czym się zgadzam oczywiście, Rosja jest państwem upadłym, zgniłym, niezdolnym do jakiegokolwiek rozwoju i za chwilę będzie po Rosji. Ale zanim będzie po Rosji, to Rosja wywoła wojnę. I teraz tak, dlaczego Rosja wywoła wojnę? Albo będzie chciała przywrócić granice sowieckie, bo te obecne są za długie. No więc jak podbije państwa bałtyckie, Ukrainę, Białoruś, Polskę i Rumunię, to jej granica z Zachodem będzie krótsza. No ja nie wiem, czy Cajhan widział globus, ale mam poważne wątpliwości. A nie dość, że Rosja wywoła wojnę, będzie to ostatnia jej wojna, chociaż podbije oczywiście te tereny, tutaj Ameryka udzieli bardzo małej pomocy nam albo żadnej, no to jeszcze Rosja utraci rynki zbytu dla ropy i gazu w Europie i zamknie produkcję, czy raczej wydobycie, zamknie wydobycie ropy i gazu. No więc ja nie wiem, czy Cajhan nie słyszał o tym, że rozbudowuje się zagłębie w Jakucji, Czajchan, Kowykta i rozbudowują się rurociągi do Chin z Sachalinu i ze środkowej Syberii. Podobnie prawdopodobnie nie słyszał, że rozbudowują się rurociągi z Rosji, nie tylko z Rosji, ale również z Azji Środkowej do Chin. Ale zaraz do tego przejdziemy. No więc nie wiem, czy Rosja ma wywołać wojnę po tym, jak utraci rynki zbytu w Europie, czy przedtem. W każdym bądź razie tę wojnę wywoła, będzie to jej ostatnia wojna, no i oczywiście Polska padnie ofiarą Rosji. I jedyną rzeczą, którą Polskę może przed Rosją uratować, to To są żołnierze niemieccy. Tylko dziesiątki tysięcy żołnierzy niemieckich może Polskę uratować przed Rosją. No, ja myślę, że to właśnie ten punkt spowodował, że tak się kolega Jacek Bartosiak wzruszył, że tak powiem, zaniepokoił i doszedł do wniosku, że jedynym ratunkiem dla Polski są Niemcy. No jest to bardzo zabawne, znaczy właściwie to jest tragifarsa, jeżeli chodzi o rozumowanie. Jeśli bierzemy pod uwagę sojusz niemiecko-rosyjski, niemiecko-chiński. No, ale ta wojna ma być. No i co dalej? Drugą wojną będzie wojna między Iranem i Saudami. Fakt jest, że tu rzeczywiście istnieje duży konflikt, konflikt o przywództwo w świecie muzułmańskim, o kontrolę nad Zatoką Perską, czy też Zatoką Arabską, jak inni wolą, ale Iran jest tak silny, że Arabia Saudyjska nie ma żadnych szans. A jeśli teraz Stany Zjednoczone dogadają się z Iranem, co Biden zapowiedział już, to znaczy, że Stany Zjednoczone nie będą stanowiły parasola obronnego dla Saudów. W związku z czym jakakolwiek wojna ze strony saudyjskiej jest niemożliwa, a ze strony irańskiej wojna na pełną skalę nie wchodzi w grę, dlatego że Iran musi najpierw odbudować swoją gospodarkę, czyli przede wszystkim rzucić te zapasy ropy na rynek. Zresztą nie ma powodu do wszczynania wojny na pełną skalę, bo ma swoich zwolenników na całym wybrzeżu Arabii Saudyjskiej i może działać tak jak dotychczas w Jemenie. Więc jeśli to raczej wojny per procura. No ale co z tej wojny wyniknie? No wyniknie to, że zostaną zaburzone dostawy ropy do Chin. I Chiny bez tej ropy z Zatoki Perskiej upadną. Tylko że po pierwsze to przypominam o tych rurociągach z Azji Środkowej z Rosji, stale rozbudowywanych, możliwość zbudowania też rurociągu z Iranu. Poza tym Chiny również importują ropę z Angoli. No ale prawda, zapominamy, że jak Ameryka nie będzie pilnowała porządku na Oceanie Indyjskim, to Chiny upadną, bo Chiny mają tylko dwa lotniskowce, bo ten trzeci Wariag to jest do celów ćwiczebnych używany. Wariag to jest Wiking, lotniskowiec jeszcze budowany na Ukrainie w czasach sowieckich przez Ukraińców, sprzedany Chińczykom i dokończony w Chinach. To oczywiście Chiny nie będą w stanie zapewnić sobie kontroli Oceanu Indyjskiego. No to też jest zabawne, biorąc pod uwagę, że Chiny już prawie kontrolują Ocean Indyjski z wybrzeża afrykańskiego z jednej strony, więc Tak naprawdę, gdyby się tam Ameryka stamtąd wycofała, to po prostu Chińczycy natychmiast przyjmują kontrolę nad całym tym obszarem. No, chyba że Hindusi by, właśnie nie Hindusi, tylko Indusi by temu starali się zapobiec. No ale pamiętajmy, że Indie nie istnieją w tych wszystkich przewidywaniach Zeichana. No i teraz tak, jak Arabia Saudyjska i Iran też będą się tam mordowały, no to tych dostaw ropy nie będzie i w związku z tym wybuchnie trzecia wojna. Trzecia wojna będzie między Chinami a Japonią i państwami południowo-wschodniej Azji o dostawy ropy z Zatoki Perskiej. No i tutaj też jest zabawny moment, bo tę wojnę wygrają Japończycy. Dlaczego? Bo mają okręty, które są w stanie docierać do Zatoki Perskiej, mają okręty, które są w stanie walczyć na dłuższych odległościach, a Chińczycy mają okrętów więcej, ale nie dalekomorskich, tak to nazwijmy. W związku z czym Japończycy pokonają Chiny. No to jest bardzo zabawne, bo nawet gdyby to była prawda i Japończycy pokonaliby Chiny w Zatoce Perskiej, to nie mieliby już do czego wracać, bo Chiny by pokonały przy obecnym stanie uzbrojenia Japonię. No ale ja w żadną taką wojnę nie wierzę, a argumenty, które tu zostały przytoczone, są kompletną aberracją. Dlatego, że jak mówię, są te dostawy z Rosji. Poza tym jest jeszcze nowe źródło, hydraty metanu, czyli gaz zamarznięty na dnie morza i on na dnie mórz i oceanów też do eksploatacji. Ta eksploatacja się zaczyna, jest możliwa u wybrzeży Chin i Japonii. Także trzy te wojny, które mają wybuchnąć w okresie 60 lat chaosu, no to jest taka radosna twórczość pana Petera Zeichana. Dziękuję bardzo.